Serwus, witam. Dzisiejszy odcinek z pomieszczenia technicznego. Przed nami Sofar Solar. I dzisiejszy film będzie o tym, jak tak naprawdę sprawuje się fotowoltaika, no już po dłuższym czasie użytkowania. W internecie jest dużo mitów, jedni gadają, że się to nie opłaca, że rachunki przychodzą kosmiczne i tak dalej, i tak dalej. My tu mamy około sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych dom, grzejemy gazem, ale też dogrzewamy pomieszczenia klimatyzatorami. Jedne, jeden klimatyzator jest w salonie i dogrzewa praktycznie cały parter, jeden jest w sypialni i dogrzewa całe piętro. Chociaż on jest zimą tak pół na pół używany, głównie chodzi ten gaz. Średnie rachunki za gaz w okresie zimowym to plus minus około trzysta złotych za miesiąc grzania przy temperaturze dwadzieścia trzy do dwudziestu trzech i pół stopnia. Mniej więcej taka temperatura zawsze się utrzymuje, mniej, y, z reguły nie ma. Mamy tutaj też pomieszczenie piwniczne, wszędzie jest podłogówka. Teraz w okresie przejściowym, y, grzejemy ją po prostu takimi termowentylatorami i to wystarczy. Przejdźmy do Sofara, zobaczymy sobie, ile on nam wyprodukował prądu. I tutaj mamy czternaście tysięcy siedemset siedemdziesiąt dziewięć kilowatogodzin. Zrobił nam dzisiaj dwadzieścia cztery kilowaty. Jak widać, cały czas chodzi, a już mamy godzinę osiemnastą prawie że. Koniec kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego i cały czas nam produkuje to energię. Jak wyglądają rachunki za prąd? Żeby was tu nie oszukiwać, jest to plus minus około czterdzieści złotych miesięcznie. Tyle płacimy za prąd już ze wszystkim. W okresie zimowym, letnim, obojętnym. Z reguły te rachunki różnią się tam parę złotych, od pięciu do sześciu złotych mniej więcej. Jest taki balans na tych całych rachunkach. No i czy to się opłaci? No odpowiedzcie sobie sami.
czterdzieści złotych z reguły wydaje mi się, że średni rachunek dla przeciętnego domu, no to jest gdzieś minimum te dwie stówki trzeba liczyć. A gdzie tam ogrzewanie? I teraz doliczmy do, do tego sobie ten gaz. Także to ogrzewanie w, w tej zimie wychodzi nas praktycznie no, no grosze, nie? Tak musielibyśmy przy tym się bawić, kupować jakiś opał, groszek czy pelet, zasypywać to, kontrolować. Także, a czym grzejemy jeszcze ciepłą wodę? Ciepła woda jest oczywiście podgrzewana tylko i wyłącznie prądem. Zrezygnowaliśmy z gazu. Tu mamy taki oto zasobnik z Galmeta. Tu jest grzałka wpięta do prądu. Ona ma dokładnie dwa tysiące watów, żeby was tutaj nie oszukiwać. No i chodzi praktycznie non stop. Potrzebuje włączyć się, dogrzać. To sobie tą wodę po prostu dogrzewa. Jest oczywiście tam osobne jakieś tam zabezpieczenie na nią, żeby tutaj nie przeciążać instalacji w piwnicy. Tutaj mamy jeszcze z fotowoltaiki te wszystkie ochronniki, A C D C, wyłączniki, ale to już takie pierdoły, nieistotne w tym odcinku. Także sofar sprawuje się ok, żadnych problemów z nim nie było. Cały czas hula. Spadku jakiejś tam mocy na instalacji nie zauważyłem. I tutaj pierwszy klimatyzator firmy Gree. Teraz na dworze jest może z sześć siedem stopni. Mamy tu ustawione dwadzieścia siedem. No bo nie będziemy przecież oszczędzać. Tej energii jest wyprodukowane w okresie letnim tyle, że spokojnie mamy jeszcze duży bufor. No i możemy sobie te dwadzieścia siedem spokojnie ustawić. Teraz w pomieszczeniach jest gdzieś dwadzieścia trzy cztery stopnie. Także tu jest jeden. Ogrzewa nam sobie no cały parter. Po drugiej stronie jest jadalnia. Tutaj jest salon z kuchnią, łazieneczka. W sypialni jest drugi, nawet, nawet go nie odpalamy, no bo ten dolny na ten czas wystarcza. I tutaj mam taki termometr, żeby was nie oszukać. Teraz mamy dwadzieścia cztery i sześć.
Także jest ciepło, można chodzić w krótkim rękawku cały rok, w krótki spodenkach, ale polecam jeszcze do tego dokupić sobie nawilżacz powietrza, żeby to powietrze nie było znowu jakieś mega przesuszone. No i sobie go odpalamy i te powietrze nawilżamy, ewentualnie można tam sobie okna otworzyć. Teraz było przez prawie godzinę otwarte. Tak to funkcjonuje. Myślę, że no, ona jest na starych zasadach, ta fotowoltaika, o tym trzeba pamiętać. Zrobiliśmy to specjalnie, zanim wchodziły nowe zasady, no bo wiedzieliśmy, że no to już tam jest więcej różnych kombinacji, my to musimy sprzedać, później znowu od nich odkupić. Nie chcę się tutaj wypowiadać na temat nowych zasad, to są stare zasady. Kto ma nowe zasady, może się wypowiedzieć w komentarzu pod spodem, jak to wygląda u niego, jak, jak przychodzą te rachunki, ile płaci, summa summarum rocznie. Ja Wam zaraz pokażę moje opłaty miesięczne. No i tutaj popatrzcie sobie praktycznie od lipca do kwietnia mamy tak trzydzieści trzy złote, trzydzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć, czterdzieści jeden, czterdzieści sześć, pięć dyszek, czterdzieści siedem, czterdzieści siedem. No to też się zmienia w zależności od tego, jakie tam są ich opłaty, zalicznik. No a wiemy, że wszystko drożeje, dlatego też te ceny nam tak skaczą do góry. Jeszcze sobie przejdziemy wcześniej. No i mamy trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści osiem, no takie mniej więcej tak jak Wam mówiłem, takie mam rachunki. Jeden tu był większy w dwa tysiące dwudziestym drugim, ale wtedy nie mieliśmy jeszcze y, chyba odpalonej fotowoltaiki, to był jakiś tam pierwszy rachunek, też ten dom był na wykończeniu i wtedy było najwięcej prądu zużyte, bo grzeliśmy też, y, to było w okresie zimowym, grzeliśmy też praktycznie non-stop jakimiś farelkami, grzejnikami, żeby trochę podsuszyć. Osuszacze chodziły, no to był największy rachunek sto pięćdziesiąt osiem złotych, ale to tam już pomijając aspekty fotowoltaiki, tak to wyglądało. No i tutaj Wam pokażę jeszcze na zewnątrz moje dwa klimatyzatory, jednostki zewnętrzne. Także mo- możecie sami sobie stwierdzić, czy opłaciła się ta inwestycja, czy była bez sensu i ile pieniędzy zostało nam w kieszeni z rachunków za prąd, za ogrzewanie Także myślę, jeszcze chwileczka i będziemy mieli te panele z Afriko. Jeśli spodobał Ci się odcinek, zostaw subskrypcję tutaj na dole, łapkę w górę i pozostań ze mną na tym kanale dłużej. Z pewnością wiele się z niego dowiesz, wiedza jest z Afriko, tak jak zawsze. A warto czasami posłuchać innych i zaczerpnąć te pomysły u siebie, wtedy nie musimy tak dużo kombinować. Przykładowo nawet z tymi klimatyzatorami, żeby sobie to przed styropianem powyciągać rury na zewnątrz. I mamy już ładnie wszystko czysto, bez żadnych kanałów zamontowane. Pozdrawiam, siema, serwus.